O, jaki mamy piękny dzionek dzisiaj. Wczoraj wrzuciłem film, więc pora odpocząć. Dzisiaj będzie pełen relaks. To od czego zaczynamy? Hmm. Ale fajny robak tu jest. Hmm. Albo zrobię sobie spa. Myślę, że to będzie dobry pomysł. Nikogo się dzisiaj nie spodziewam. Także maseczka, jakaś sól do kąpieli, pełen masażyk. Później może sobie strzepię kapucyna gdzieś na ścianę. A Mariusz nadal siedzi na kanapie, on tak od dwóch miesięcy.
Siemano, Marcin, kurde, kiedy ziutek? Kiedy C Z T W K? Kiedy się pogodzicie? No weź, no pogódź się z nim, no weź, no. Pogódź się z nim. <laughs> O, daj autograf, daj autograf.
Nie wiem, co to był za pajac, ale przez niego musiałem nowe drzwi zamówić. Dobrze, że drugich nie muszę. Jezus mój. Kurwa, moje drzwi!
Siema! Siema, Marcin, kiedy ziutek? No mów, no gadaj, kiedy nagrywasz nową nocną pracę?
Kto ty jesteś? Kto ty jesteś i co robisz w moim domu?
Ja, ja, ja jestem twoim fanem, znalazłem cię w końcu, no kiedy nocna praca?
Skąd masz mój adres?
A znalazłem na internecie, no kiedy, kiedy nowy, nowy ten, no, nowa nocna praca, gdzie ziutek?
A ty kiedy schudniesz, ty mi powiedz lepiej.
Nie wiem, ale kiedy, no mów no. <laughs> Weź w ogóle daj autograf.
Idź stąd, robisz spam pytaniami, kiedy ziutek to tamto. Oglądaj filmy, to się dowiesz. Wypadł stąd, już, wypadł.
A, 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 kurwa.
Moje drzwi! I sąsiada też. Głupia kula tłuszczu.
Ta. Piękna Krynica, moja ulica. Ta.
Jezus Maria. Jeszcze się wkrada do czyichś domu.
Kurwa. Ech, w oknie się nie mieszczę.
To jest.
Cholera. Kurwa. Nie mogę przejść przez okno, no on mnie zabije. Kurwa, ludzie, ratunku. Ratunku, kurwa. O,
No i zabił się. Sąsiedzi pomyślą, że torpeda spadła, ale dobra, trudno.
Ta. Piękna Krynica, moja ulica. Ta.
To. dwa tysiące dziesięć. Teraz my tu zaczynamy, ale się nie damy, bo to ja kula, który pokazuje wszystko, co się da, ale nie sprzeda, bo to ja nie sprzedaję się, nikomu nie wydaję piękne słowa do was, przekazuję ten nakaz.
O! Kurwa!
Co?
O Jezu, kurwa! A nie.
Co jest?
Cholera, no znowu się przez okno nie mieszczę!
Co?
Dzień dobry.
Idź stąd!
Siema Marcin, o kur...
Idź stąd! Gdzie mi przez okno wbijasz, grubasie? Idź stąd!
Oj.
Kurka.
Ech, ech.
Idź stąd!
Siema Marcin, kurna.
Idź stąd! Ile jeszcze mnie będziesz prześladował z tym ziutkiem? Ile można pierdzielić na ten temat?
Kiedy ziutek? Kiedy ziutek?
Idź stąd! Idź stąd!
Kiedy ziutek?
Idź stąd, powie...
Kiedy nocna praca?
Nie będziesz mnie prześladował. Idź stąd oknem najlepiej!
Kiedy nocna praca?
Zostaw mój sprzęt, idź stąd! Idź, idź stąd, moje drzwi!
Kiedy nocna praca?
No kurka wodna! Nie! Zostaw, to jest cenny sprzęt!
A!
No moje drzwi sąsiada!
A!
Idź stąd!
Ole, oj, a, kurwa!
Co ty robisz?
Co to za youtuber?
Co?
Panu Wi...
No i znowu zginął. Musicie klikać więcej reklamy, to zarobię na wasze niszczycielskie moce.
Marcin wstawił nowy film, o kurna! Ale co, co to za... Przecież to jakieś podrabianie za nie ziutek, zaraz mu napiszę w komentarzach. Kiedy nowy ziutek? Ja teraz na, na dru, na multikonto, kurna, i kiedy nowy ziutek? Dobra, na czwarte, na, na szóste, oje, o, o, da, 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 o, da, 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 da. Kurwa, kiedy nowy ziutek? Nowy ziutek. Znaczy się, jaki nowy ziutek? Ja chcę starego! Ja chcę starego ziutka, kiedy ziutek? Kiedy ziutek? On musi się pogodzić. Oj, oj, aż zwa, o, o, oj. Znowu napaskudziłem przed komputerem. No dobra. Oj. Ach, ale dobra, jeszcze mu napiszę. Gdzie czołg? Gdzie czak? Pogódź się z nimi, plorsze. No. O, o! No.
Zamknij w końcu tą pizdę!
A! O Jezu, oj! O kurde, zniknął. Idę się zesrać w jego domu.
Dobra, żeby więcej tu ten przychlast nie przyleciał. Barykadujemy się. Nie zepsuje mi drzwi, ani nic innego, co mogłoby mu pomóc wtargnąć do mojego... O nie, to przez drzwi umyka. Mm, coś większego to musi być. Może być opona. Dobra, tu nie powinien być, ale jeszcze okna. On ma nadprzyrodzone mocy teściowej. O Jezu, mój komputer. Dobra, tu nie powinien. Eee, jeszcze jakiś kontener. Powinno być o tutaj. O, o, o. Trzeba szybciej, bo zbliża się chyba. Trzeba szybciej. Jeszcze tutaj.
O, się zmachałem. Oj, o, a dopiero na pierwszy schodek wlazłem. Oj.
Dobra, powinno być git. Trzymamy się tego, co tu jest. Zabarykadowany jestem. Ale tak dla bezpieczeństwa jeszcze.
O, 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 dotarłem.
Jeszcze tu.
O, oj, dobra, drugi schodek.
I tu nie powinien tu.
Oj, o! Oj, dobra, trzeci schodek, oj,
Chyba go słyszę, muszę się ukryć. Mm, tutaj.
czwarty schodek. Oj, czwarty schodek. Dobra, oj, a! O, tu jest winda.
Ale muszę przyszykować jeszcze parówę. No, na, na wypadek, gdyby przebił się przez barykadę. Ale mm, inaczej. E, dam coś lepszego.
Dobrze, tu jest winda. On mieszka na drugim.
Dam tu przy okazji, e, pomyśl, że to cukierki, ale tak naprawdę to będzie L S D. Jakby się wkradł jakimś cudem, to go zmiecie z planszy.
O, o, dobra.
A mnie nie ma.
Gdzie on tu mieszka? Nie, to nie tu. A więc to musi być tu. Dobra, zesram mu się pod drzwiami.
Kurwa, nasra mi pod drzwiami jeszcze. Ja pierdolę.
Oj. O.
I kto to sprzątnie teraz, no?
O. O.
Może jeszcze na balkonie mi się zesraj.
Dobra. Teraz trzeba mu się zesrać na bal.
Kurwa.
O. O Jezu.
Ja z nim nie wytrzymam. Żeby tylko nie próbował wejść przez, przez okna.
Oj.
Chyba przestał.
Oj.
Ale dobra, na, na razie nie wchodzi.
O, o, chyba, chyba schudłem.
Co?
Rzucę mu stolcem w okno. Och ty. Ech. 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 O.
O!
Cholera. Co to jest? Za jakieś barykady. Kurwa, no to trzeba przez okno. Oj. Ech. Ech, oj, bo się, się zmachałem. Oj. Opa! O! Dobra, rozbijam okno. Oj, oj, o, o! Dobra, jestem w środku. Oj, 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 ja muszę kupę. Oj, o, na komputer. O, o. Co to jest? O, cukierki. Nium, nium, nium. Nium, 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 nium. Oje. Oj. Oj. O, o, a, a. Co się dzieje? Co się dzieje? Oj, oj. Co się dzieje? Co się dzieje? O, o, ała.
Chyba go zmiotło.
Ała. A, a,
On nie wie, gdzie jest.
a, a, o kurwa, chyba mam zawał.
Śmierdzi gównem.
O, Marcin jesteś!
Nie, nie!
Kiedy znowu, kiedy ziutek, kiedy nowe C Z T W K? No gadaj w końcu, kurwa. Chodź tu, chodź tu, cię przytulę, chodź tu. Oj, o, chodź tu, o, chodź, chodź, o, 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 chodź tu.
Idź ode mnie!
Chodź tu. O, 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 jak dobrze. O, tak, w końcu cię mam, w końcu cię mam. O, teraz tylko zaznaczę, że jest mój. O. O. <laughs> Ale fajnie, ale mam mordę. <laughs> Marcin, kiedy ziutek? Marcin, Marcin, kiedy ziutek, kiedy no ten nowa nocna praca?
Co jest, kurwa? Co ty tu robisz?
<laughs>
Ja pier... Nie, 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 nie.
Kiedy? No mów, no powiem. A!
Nie będzie mi przeszkadzał w mojej pracy. Oglądam pulpit.
Kiedy wchodzisz do pokoju ziomka, a tam.
Ziomek znów ogląda pulpit. Ciekawe, co oglądał wcześniej. No. Dobra, yy, nagramy sobie z Jurkiem teraz y, jakiś horrorek, jakąś pasmofobię chyba.
<laughs>
Piotrek, przestań się śmiać na tym Discordzie, bądź poważny, mamy nagrać materiał. Dobra.
Nie widzi mnie.
Tylko jest dużo komentarzy kiedy ziutek, jak zwykle. Czy oni nie potrafiają zrozumieć? Nie wiem, nie oglądali chyba filmu pod tytułem Co się stało z Ziutkiem i Czekiem, który wypuściłem pięć lat temu. A dobra. W ogóle Piotr, słuchaj, od dawna prześladuje mnie jakiś grubas. Nie, nie wiem, czy on się wprowadził tu gdzieś i, i, i ten grubas jest moim widzem, słuchaj, nie? W sensie wszystko spoko, ale nie dość, że mnie prześladuje, pyta się ciągle kiedy ziutek. On utknął w latach dwa tysiące piętnastym generalnie i po prostu czuję, jakbym ciągle miał jego oddech na karku. Czuję się stalkowany. Nawet teraz czuję ten jego smród.
<laughs>
I, i słyszę jakby jego śmiech i, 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 i mi to się wydaje, że to nie powinno tak być.
Czekaj, przybliżę mu się do łóżka. Marcin! Marcin, kiedy nowy ziutek?
Piotrek, co?
Marcin, kiedy ziutek?
Piotrek, ja powinienem się udać do lekarza, bo tak jakby cały czas słyszę też jakieś głosy w, w głowie i...
Kiedy ziutek? Kiedy się pogodzisz z ziutkiem?
Aaaa!
Oj, znikł?
Aaaa!
<laughs>
Aaaa!
Cześć Marcin. Marcin. Halo, mów coś.
Ej, pokażę ci coś.
Marcin.
Chodź tu. Zobacz.
<laughs>
Moje drzwi! Ej, a chcesz zobaczyć ziutka?
E, tak, tak, tak. Gdzie on jest? Gdzie jest?
Chodź, pokażę ci. Tutaj trzeba zjechać windą.
No.
No pokażę ci, po, po, poczekaj, spokojnie. On tam na dole na ciebie czeka. Chodź do windy.
Tak?
Jezu, ledwo się mieścimy.
No weź się posuń, no! Ech, gdzie on jest?
Nie tu, zostaw te drzwi! Zostaw te drzwi!
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Jaka kula do kręgli.
Ech. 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 Strajk! No i gdzie on jest?
No i już, chodź za mną.
Poczekaj, <laughs> poczekaj, bo się sma... Oj, o Jezu, się zmachałem. O Boże, powolutku. No nie tak szybko, bo zaraz zemdleję. Dobra, dawaj.
A teraz cii,
Ale mam cholesterol.
słuchaj, i teraz musisz być cicho, bo on się ciebie nie spodziewa, także na spokojnie, nie zrobisz mu niespodziankę. Chodź tak powoli, powoli, dobra?
No. Oj.
Tak, wejdziemy po cichu, żeby cię nie słyszał.
O.
Chodź.
O.
Ale po cichu! Po cichu ma być. Bo, bo, bo ucieknie, a chcesz go zobaczyć chyba, prawda?
Halo, Ziutek, gdzie jesteś? Oszukałeś mnie! Wracaj tu! O Jezu, wyskoczyłem. Chodź tu!
A!
Oszuście! Gdzie jesteś? Dorwę cię, ty partaczu, krętaczu. Ja. Jeb, komputer za okno.
Co jest?
Nie ma. Komputer za okno. O kur... To też. Won mnie z tym.
Co ty robisz? Nie. Co on robi?
Złoma jednego. Zaraz za okno już. Nie, nie ma. A, gdzie z tą grzejnikiem? A!
Kurwa, nie to mieszkanie jak zwykle mylę. Drugie.
Chyba mam zawał.
Moje drzwi! A, bo ja się zabarykadowałem. Mój komputer! Boże, Matko Bosko, co ja teraz zrobię ze swoim życiem?
Gdzie pralka za okno?
Ej, poczekaj, poczekaj! Ziutek mi dał prezent dla ciebie.
A, ja ci dam.
Patrz. Ziutek mi dał dla ciebie Cukierki z Marsjanek. Zobacz.
Ja nic od ciebie nie chcę, oszuście.
Ale jak zjesz tego cukierka, to y, zagrasz w wirtualną rzeczywistość, co Ziutek trzyma w kieszeni. No zobacz, tutaj.
Cholera. Ach, te twoje resz-, resztki komputera.
Zobacz, tu masz... Zobacz. Tu masz cukierka.
Dobra.
Sam Ziutek miał go w ustach.
Trudno. Ech, no nie mogę tego z-, No. W mordę jeża.
O, tu też masz. Wybierz jednego z dwóch. Ziutek miał go w ustach, możesz go wziąć. Grubasie! Bierz to.
Zamknij mordę. A! Nie ma komputera. Oby niech płonie. Niech cały twój dom płonie. Oszuście. O, cukierki. O, o, że, o, o ma, oj. Oj. O, płoń! I...
Cześć, kochani widzowie. Z racji, że Monte swoim e, kształtem zajął całą kanapę, ja muszę stać obok. Chcieliśmy wam tylko przekazać jedną ważną informację na temat tego odcinka. Ten odcinek był oparty na faktach generalnie.
<laughs>
Większość z was pisze właśnie kiedy Ziutek... No weź tą kamerę! Monte!
Dobra, już, no już poprawiam, no już, już. Poczekaj.
Dobra, zostaw już.
Nie, poczekaj, po-, poczekaj, ja to zrobię, nie? Dobra, teraz. Cześć widzowie. Ale na razie się tak nie cieszcie. O, i teraz o. O, Marcin jak widok.
Bardziej na lewo.
Bardziej na lewo, dobra, poczekaj. Dalej. No i co, i co, i, i jak?
Niech będzie. Ech, tylko czekaj. Nie, o.
E, technical difficulties.
Także tak.
E, no, a, bo dobra, kontynuuj.
Nieważne. Z powodu, że naprawdę dużo was nadal pisze o Ziutku i w ogóle, a też dużo widzów nie wie, bo nie śledziło. W, link, w opisie macie link do filmiku pod tytułem Co się stało z Ziutkiem i Czakiem. E, także obejrzyjcie sobie, film wyszedł pięć lat temu, pewnie nie każdy widział, ale okej, rozumiem, co prawda to jest wkurzające. Monte. O. E, I chcę was powiadomić, że stare czasy to stare czasy.
E,
To były lata dwa tysiące piętnasty, one nie wrócą, jest nowy content, nowe lata, ja też jestem starszy. Eee, ekipa się zmienia z czasem, no lata lecą, tak? Nic nie będzie już takie samo, ale staram się was zadowolić, chociażby starym... Eee, Monte.
Starym klasykiem C Z T W K, w starym stylu oczywiście. Mam nadzieję, że chociaż to wam się spodoba. No i żebyście mieli na uwadze po prostu, że nie wszystko będzie takie same jak kiedyś. Wiem, że nostalgia i te... Kurwo jeba! A, no dobra. No, więc także odsyłam was do tamtego filmu i proszę, żeby tych komentarzy kiedyś taki...
<laughs>
I czy się z nim pog...
Przepraszam, chyba zabiłem cię tłuszczem.
<laughs> Żeby te komentarze po prostu yy, z czasem...
Nie- Oddałem ci kawałek cholesterolu.
Z czasem po prostu znikały.
Masz zawał. Ale ty kurwa gadasz od rzeczy, Boże. A ja mam chyba wylew.
Ziutek jest za drzwiami.
Co? Gdzie? Wypadłem. <laughs> Gdzie on jest? Gdzie ziutek? No biorę was ze sobą, no. Ach, ale nie ma go tu u sąsiada, jak widzicie, widzowie. Ja jestem profesjonalnym operatorem kamery. Dlatego pojedziemy na piętro czwarte i znowu biorę was tam ze sobą.
Trzymasz kamerę do góry nogami.
Trudno. Dobra. Idziemy na poszukiwania ziutka. Co ta kamera? Dobra, trzeba kadr ustawić. Dobra.
Już mam pomysł na nową serię.
Myk! Cholera. O kurna. A, a bo ja kamerę zostawiłem. No tak. Dobra. Dobra, widzowie. Znalazłem go. Znalazłem skurwysyna. Proszę. Oto on. Przyjrzyjcie mu się z bliska.
So, again I am alone.
No. Mówi coś do was. Przywitaj się. Ty kurwa, przywitaj się.